Witam, tu Aristejo nad Aralanem. Kusi mnie, aby... aby zdobyć pewien zamek. Hmm. Rozpoznajmy sytuację. To tutaj. Hmm. Może damy radę. Muszę tylko się odpowiednio wzmocnić. Jeszcze raz. Okej. I teraz tak. Tutaj posiłki. I tutaj to samo. Atakujmy. Jasne, że chcę. Aha. Co możemy powiedzieć o naszym przeciwniku? Atak szesnaście, obrona trzynaście, intelekt czternaście, strażnik bramy i tyle. Poziom trzydziesty ósmy. Hmm. Jest groźny, ma o dwa punkty wyższy atak. Hmm, teraz jest... Nie podoba mi się to ustawienie kamery. Ciężko tutaj dobrze... Dobrze się... A... To, no, no właśnie, właśnie. Dobrze. Zabrakło mi słowa, ale teraz to jest nieistotne. Teraz walczymy. Mhm. Czy ja chcę deszcz ognia, czy może bym przyblokował przeciwnika? Na pewno chcę tutaj zadać obrażenia, żeby nie było tych paskudów, które potrafią czasem sporo krwi napsuć. Mm. Właśnie, właśnie, bo ja mam jeszcze zawiść. Ale to bym raczej tutaj chciał zablokować. Okej, nie ma przejścia, tylko że tu jeszcze jest. Ale nie, tutaj też jest problem. Tu pułapki. Mhm. Czyli tak. Ale to ustawienie kamery jest tragiczne. Czy tu chcę mieć jednostkę? O, dobrze, jednostka padła. Ta, której się obawiałem. Znaczy ja jestem za tym, aby jednak przywołać tę jednostkę. Która oczywiście wpadnie w pułapkę, ale... A, takie rzeczy. Feniksa przywołano. Hmm. Dobrze, to musimy odwracać uwagę.
Tu. A, nie, to raczej tu. Tutaj jednostka. A, pentagram. I tutaj kolejna przywołana. Może jakoś damy radę. Ale nie wygląda to najlepiej. Proszę się nie rozchodzić. Mhm. Czyli gejzer będą musiał używać. O dobrze, chociaż tutaj walczą ze sobą. Tu nic. No nie, no proszę się tu nie przemieszczać. Ale jest szansa, że moja jednostka zaatakuje jednak Feniksa, a nie pójdzie w pułapkę. Dobrze, to już jest nowa tura. No. Tu chyba będzie najlepiej zaatakować. Zróbmy to. I ponowimy jeszcze atak. Pięknie. To też ma sens, ale może coś fajniejszego, na przykład płomień namiętności, który rzuciłbym tu na jednostkę, żeby tutaj zablokowało się przejście. Tak, dobrze, dobrze. I ogień. Chociaż może tym razem tu. A w ogóle to to jest jednostka strzelecka? Łowca, tak, strzelecka. Mm, rozproszenie. Nie, no to nic mi tu nie daje. A wolę, żeby jednostka blokowała i nic nie robiła. Chyba że mógłbym, ale nie, nie mogę się tu dostać. Mm, hieny zostały przywołane na pole bitwy. Aha, tu bym się mógł zaangażować w walkę i, i to mi się podoba. <gasps> No nie, no przecież wskazałem tu! Nie. No oszustwo! Nie wiem, co to było, ale ja naprawdę przesunąłem jednostkę i wskazałem prosto. Hmm. Nie, nie, ja chcę totem. Tutaj. Na szczęście akurat demony mogę wskrzeszać, ale... Ale nie podoba mi się to. No mówię, ta mapa jest dziwnie ustawiona. Kiepsko mi się tutaj dowodzi. Hmm. Eee, jeszcze poczekajmy, bo może ktoś tutaj podejdzie bliżej. Hmm.
Pająki podchodzą bliżej. Tu mógłbym ogniem przyłożyć. I to mi się podoba. Zrobimy to. Tylko że akurat na Feniksy pewnie to nie działa za bardzo. Mhm. Jeszcze raz. Jakieś straty zostały zadane. Tu przywołam jednostkę. Ach. Widzę, że jeśli chodzi o przywoływanie jednostek, to on jest nie do podrobienia. Dobra, osiemdziesiąt to jest dużo. Hmm. Atak orka, który skieruję tu. Mhm. Demony zaatakują tu. Kolejne straty. Możemy tak wstępnie zacząć wskrzeszać. Ale niepokojąco tu jest. Mhm. Dobrze, że ta jednostka mnie wspiera. Póki co. Może uda się przeciwnika skłonić do zawrócenia. Przynajmniej wilki. Mm. Tu czekajmy. O, dobrze, udało się to. Tu nic. Nowa tura. Ogień. Ogień tu. A, nie mogę tak. Może inaczej. W ten sposób. I teraz gejzer, bo stać mnie na to. Mhm. W sumie chciałbym tu zaatakować, ale boję się, że za bardzo się zbliżę do tych pań. Dlatego tego nie zrobię. Mroczny obłok. Albo nie, zaraz, zaraz, bo dziura chyba odsunie trochę jednostki wroga. Zobaczmy, jak to zadziała. O właśnie. Niewiele, ale zawsze. Nie, nie, tu nie atakujmy. Mhm. Tutaj.
Miśki. W sumie musiałbym coś z nimi zacząć działać. To się oczywiście odnowiło. Ale może uda się to zabić. Nie. To może totem, żeby jednak prowokować przeciwnika do trzymania się tej strony. Hmm. Czy może tu? Tu raczej. Okej, to się udało. Ale z miśkami będzie problem. A, straciłem. No nic, wchodzimy do walki. Mhm. Nie podchodźcie. Ach. Czyli tak, ogień. Ogień. Tu. Ale to wtedy nie, to wtedy deszcz. Co tu jest takiego, co przeszkadza? Kamień, nie? Aha. Ale to w ten sposób mogę. Okej. I gejzer. Mhm. Taki atak na miśki. Może jeszcze poczekajmy chwilę. O, płomień. Tu. Mm. Atakujmy. Może się uda. O, udało się zawrócić. Hmm. Nie, nie, nie chcemy nic takiego. O, to można użyć. Mm, tutaj miśki. Atakujmy. O, dobrze. Walczą między sobą. E, tu myślę przesunąć jednostkę i sprowokować e, do zawrócenia. E, to są prastare enty, nie? Ta, nie, sędziwe enty. Dobra. Tutaj oczywiście atakujemy, chociaż kusi, żeby przywołać jednostkę. I ja właśnie to zrobię. Mhm. Będzie nas więcej. O, wilki udało się zawrócić, dobrze. I teraz możemy nawet tutaj atakować. Mhm. Tutaj też. I to się udało. Muszę się zorientować, ile demonów zginęło. I to właśnie teraz chcę to zrobić.
czternaście. To czyli tak. Najpierw słabszy jakiś ataczek, powiedzmy. Albo nie, nie, nie to, nie to, to. Tu. I zaczynamy wskrzeszanie hardkorowe. Tym bardziej, że ma mało many. Nie powinien zaskakiwać nas jakimiś Armagedonami. Eee, wulkan, to jest dobry pomysł. To utrzyma przeciwnika. Tutaj. No chyba, że wulkan nagle by wszystkich pozabijał. Ale chyba nie. Tu wolę blokować, bo no tu się nie uda. A właśnie, właśnie. A propos uda. Atakujmy. Mhm. I tutaj, ale nie, nie ma tego trupka, więc i tak by nie można przywołać jednostki, ale dobra, niech będzie, że tu blokujemy. Chociaż w sumie można by zaatakować, bo pewnie zaraz i tak jednostka padnie, co? Hmm. Ale nie, nie upadła. Czy jeszcze pewnie jedną turę pożyje? O, zadajmy obrażenia. Tutaj na wszelki wypadek można by się leczyć, ale nie. Atakujmy. I teraz muszę mieć pewność, że wszyscy są zdrowi. Także na razie nic. Mm, zobaczmy to. Trzech jeszcze. A tu nawet ośmiu było. Nie, nie, ja muszę się upewnić. Tu jest ok, tu jest ok. Czyli wygląda na to, że jest dobrze. Teraz chciałbym w tej turze zakończyć, czyli trzeba by tu zniszczyć i wilki. No to, no to deszcz, nie? Mhm. Udało się. Sporo many, sporo kasy. Odźwierny pokonany. Czyli zdobyliśmy zamek. Ale hmm, tym, co nas spotka w środku, zajmiemy się w kolejnym odcinku.